Hej kochani, mamy dzisiaj czwartek, dzień Jowisza. Zobaczmy sobie, co nam dzisiaj runy zaproponują. Oj, wczoraj było mocno, a dzisiaj jakby nie zwalniamy tempa. Ubieramy pelerynki, jesteśmy super bohaterami. Mamy tutaj Thurisaz, tak? Um. Wiecie co, mam wrażenie, bo tak um, czasami tak jest, że runy opowiadają różne historie w zależności od tego, kiedy przychodzą. A ja mam wrażenie, że tutaj jakby chodzi o nas i o naszą ochronę. Chodzi o nas i o niepozwolenie komuś przekroczenia naszych granic. Pamiętajcie, że jest to runa bardzo dobrych finansów też, tak? A dzisiaj mamy dzień Jowisza, czyli pomnażania finansów, powiększania wszystkiego, no bo taki jest właśnie tutaj Jowisz. Natomiast ja mam wrażenie, że tu jest takie wystawianie kolcy jak u róży bardziej dzisiaj, czyli nie podchodź, bo oberwiesz. Może, e, może być tak, że będziemy czuli się w konflikcie, może być tak, że będziemy czuli się pogubieni, może być tak, że będziemy czuli się jakby atakowani, e, ale tu trzeba jednak wystawić te kolce, tak? Tu trzeba jednak ochronić siebie. Więc kiedy, gdy macie dzisiaj jakieś trudne sprawy, jakieś trudne spotkania, albo czujecie, że spotykacie się z osobami, które po prostu to po prostu wampirzą na was, tak? W jakikolwiek sposób. Weźcie ze sobą runę Thurisaz na ten moment. Potem ją oczywiście należy spalić. I e, otwórzcie się na to, żeby ona po prostu wam pomogła, was wsparła, was ochroniła. Bo jest to doskonała runa na ochronę e, przed wampirami energetycznymi, więc e, ja bym ją tutaj polecała e, bardzo mocno, więc zwróćcie na to e, waszą uwagę. E, To też jest takie przebijanie się na siłę. I z jednej strony, kiedy są takie sytuacje, w których musicie się gdzieś dobić, to runa Thurisaz będzie genialna. Natomiast jeżeli są takie sytuacje, w których jednak wymagana jest ta łagodność większa, większy spokój, żeby się, żeby uzyskać, uzyskać jakby ten rezultat, który byśmy chcieli, to ja bym tutaj radziła gdzieś jednak się wyciszyć i nie dać się ponieść tej runie, tak? Energii tej runy. Więc jakby zwróćcie na to uwagę, czy to jest tak, że ten konflikt jest w was i chcecie po prostu wyrzucić to z siebie i nie zważacie na nic innego, to tu bym uważała. Natomiast jeżeli macie do pokonania pewne sprawy i, i nie możecie sobie poradzić, bo nie macie wystarczająco siły, energii czy takiego samozapału, to tutaj runa Thurisaz jest jak najbardziej e, wskazana. Więc w zależności od tego, um, jaki dzień przed Wami, tak wykorzystajcie potencjał runy Thurisaz. Trzymajcie się. Pa!